W dniu 1 maja tego roku w Warszawie już od samego rana nieprzeliczone szeregi robotniczych organizacji stolicy podążały na plac teatralny, ażeby wziąć masowy udział w tradycyjnych manifestacjach świata pracy. 150-tysięczny tłum wypełnił nie tylko plac, ale i wszystkie sąsiadujące z nim ulice. Po wygłoszonych z balkonu Teatru Wielkiego przemówieniach przywódców robotniczych i przedstawicieli bratnich organizacji demokratycznych, zgromadzeni rozwinęli się w potężny pochód, który przemaszerował przez miasto, defilując przed trybuną obok ruin dworca głównego. Niemniej wspaniale święciła swoje robotnicze święto proletariacka Łódź. Na Plac Wolności ciągnął niemal przez cały dzień niekończący się pochód organizacji pracowniczych i młodzieży robotniczej. Wyległ również tego dnia na ulicę robotniczy Poznań. Jak nigdy chyba dotąd uroczyście obchodził stary Gród Piastowski święto pierwszomajowe, manifestując na rzecz ludowej demokracji. W Gdyni, gdzie robotnicy Wybrzeża maszerowali ramię przy ramieniu z marynarzami, uroczystości majowe przybrały spontaniczny charakter święta polskiego morza. Szczególnie radośnie obchodził dzień majowy Stary Kraków. W braterskim związaniu ramion szły tu na czele szeregi robotniczej młodzieży i harcerstwa.
Morze głów ludzkich wypełniło rozległy rynek. Do zgromadzonych przemówił m.in. znany działacz socjalistyczny, przedstawiciel PPS Bolesław Drobner. Dzień 1 maja tego roku wykazał, że serce mas pracujących Krakowa należy do demokracji.